Tak jak już mówiłem w poprzedniej części, audytor został poproszony również o udanie się na ulicy Komuny Paryskiej, gdzie właśnie zawitałem. Zobaczymy, jak tutaj sytuacja wygląda. Pewnie też w różnych miejscach jest różnie. No natomiast najważniejsze przede wszystkim to jest tutaj zapoznać się z systemem i oznakowaniem dróg. Pamiętajcie, że jeżeli jest droga wewnętrzna, prywatna powiedzmy, o, prywatna, nie wewnętrzna, to na takiej drodze można robić wszystko, co się żywnie podoba. No natomiast jeżeli droga jest wewnętrzna, jest oznaczona znakiem droga wewnętrzna, strefa albo znak D czterdzieści, ten taki niebieski, no to oczywiście jest to na takich samych zasadach jak droga publiczna. I oczywiście Straż Miejska, Policja ma prawo tych przepisów wymagać i egzekwować. No zacznijmy od tego, że już na dzień dobry samochód stoi na samym skrzyżowaniu. Drugi samochód również stoi na samym skrzyżowaniu. Półtora metra to tutaj za cholerę nie będzie. Ja przejdę. Ja tutaj jakoś przejdę, ale myślę, że osoba na wózku inwalidzkim, inwalida o kulach, mógłby mieć tutaj problem, żeby się przecisnąć. Poza tym na chodniku zaparkowany jest również kamper, o ile dobrze widzę, a jest to pojazd zdecydowanie o dopuszczalnej masie całkowitej powyżej dwóch i pół tony i tego samochodu tutaj tym bardziej nie powinno być, nie powinien on tutaj stać. Jest to moje takie pierwsze przejście właśnie w tym rejonie, bo na przykład, no tutaj powiedzmy, no nie, słuchajcie, tu półtora metra nie ma. Może tutaj jakby tak naciągnął, ale tutaj półtora metra nie ma na sto procent, więc te wszystkie samochody są poparkowane byle jak. Ale zobaczcie, wystarczyłoby no zatrzymać się dosłownie trzydzieści centymetrów bliżej jezdni, wszystko byłoby ok. Ale takimi rzeczami Straż Miejska się nie zajmuje.
Tu też może byłoby ok. Wiecie, no nie będę teraz każdego samochodu z miarką mierzył. No niemniej jednak, no jest to przejście utrudnione. Pamiętajcie, że parkowanie na chodniku jest dozwolone. Ten warunek półtora metra to nie jest jedyny warunek, bo jeżeli parkowanie utrudnia przejście pieszym, to również jest niedozwolone, bo jeżeli na danym chodniku jest duży wolumen osób chodzących, czyli pieszych, to również nawet pozostawienie półtora metra nie jest jedynym warunkiem. No tu ewidentnie półtora metra nie ma. Tu mamy skrzyżowanie w ogóle. Tu mamy w ogóle skrzyżowanie. Zobaczcie. Więc to jest dodatkowo jeszcze stanie zbyt blisko skrzyżowania ulic. No więc tutaj też widz słusznie zauważył, że no te samochody stoją nieprawidłowo. Ja wiem, brakuje miejsc, ale mieszkańcy tych bloków, zobaczcie, ile mają tutaj zieleni. Jakby się uparli, mogliby się tutaj jakoś odgrodzić i zrobić sobie parking dla mieszkańców. Ja wiem, betonoza, wszędzie beton, wszędzie parkingi, no ale cóż zrobić. I tutaj oczywiście nie mam pretensji do władz miejskich, bo to nie są mieszkania miejskie, że tak powiem, gminne, tylko prywatne. Jest tu jakiś zarządca tego terenu. Tutaj ładnie parkingi są zrobione, wszystko jest tak jak trzeba. Tu mamy taki lekki problem, bo oczywiście samochody mogłyby stanąć bliżej krawędzi jezdni, zostawiając miejsce na chodniku, ale z kolei mogłoby to utrudnić wyjazd samochodom prawidłowo zaparkowanym, o czym też należy pamiętać, że samochód prawidłowo zaparkowany no jest, powiedzmy, uprzywilejowany w pewnym sensie. Nie chodzi mi jako pojazd uprzywilejowany, ale o to, że nie można takiemu samochodowi, kierowcom takich, czy pasażerom takich samochodów utrudniać wejścia bądź wyjścia z samochodu. Dlatego o tym też należy pamiętać, na przykład parkując samochody w dwóch rzędach, żeby nie utrudniać. No i tutaj troszeczkę się, że tak powiem, zajechało na chodnik. Teraz zobaczymy, czy to nie jest jakiś ciąg rowerowy, żebym nie został tutaj przez rower przejechany słusznie na drodze dla rowerów.
Przeszliśmy już teraz na ulicę Przyjazną, ale myślę, że tutaj już nie ma sensu iść dalej. Wrócimy sobie z powrotem. Dobra, samochód jest daleko. Pytaliście też o tych przejściach dla pieszych. Pamiętajcie, że jeżeli przejście dla pieszych jest dalej niż sto metrów, jest droga jednojezdniowa. Przez taką drogę można przejść. Jest tam kilka jeszcze innych warunków, ale można przejść, jeżeli jest dalej niż sto metrów do przejścia dla pieszych. Tak samo na skrzyżowaniach. Należy tylko pamiętać, że wtedy pieszy nie ma pierwszeństwa. Tak samo na przejściach sugerowanych. Przejścia sugerowane przeważnie są wydzielone, powiedzmy, w taki sposób, tak są sugerowane, że jeżeli mamy chodnik, mamy krawężnik, to on jest na przykład wyprofilowany do samej jezdni, żeby na przykład osoba na wózku inwalidzkim mogła spokojnie zjechać. I to jest przejście sugerowane. Oczywiście kierujący ma tam pierwszeństwo nad pieszym, więc no musimy przepuścić wszystkie samochody. Wróciliśmy tutaj na Komuny Paryskiej. Zobaczymy jeszcze, tu jest jakaś ulica. Trzeba byłoby zobaczyć, jaki jest tutaj status tych dróg, ale skoro jest tutaj osłupkowanie, to zapewne jest to chodnik. Te samochody no też są średnio zaparkowane, ponieważ znowu mamy skrzyżowanie, a skoro mamy skrzyżowanie, to samochody no nie powinny parkować na samym skrzyżowaniu. To są miejsca parkingowe, jest wszystko ok.
Powiem wam tak, tu jest taka trochę dziwna sytuacja, bo prawdopodobnie, e, tak jak mówiłem, nie zaglądałem jeszcze w system informacji przestrzennej, ale ten plac to może być plac prywatny należący tutaj do, e, no tam nie zauważyłem, co tam jest, ale coś tam jest, jakaś firma czy coś innego. Są wyznaczone miejsca parkingowe, więc te samochody blokują wyjazd, tak de facto. No zostawione jest tutaj dosłownie dwa metry. No nie wiem, tak powiem wam szczerze, że bez zerknięcia w system informacji przestrzennej ciężko tak jednoznacznie rozstrzygnąć e, tą sytuację, no bo też nie ma właśnie, nie ma oznakowania za bardzo pionowego, czy tam jest parking, nie wiem jaki jest status terenu, więc też nie wypowiem się jednoznacznie, ale coś mi tam śmierdzi, że tak powiem, na pierwszy rzut oka. No i znowu, tu mamy skrzyżowanie, więc powiedzmy raz, dwa, trzy samochody. No właściwie wszystkie te samochody, co tutaj widać w obrębie obrazu, są zaparkowane nieprawidłowo. Dobra, przejdziemy tutaj jeszcze kawałeczek. Tak, żeby wrócić jeszcze na okolice Chemika. Dobra, drodzy widzowie, na prośbę widza, tak jak widzieliście, zrobiłem obchód tutaj po Komuny Paryskiej. No też jest sporo nieprawidłowości. Może e, tak z punktu widzenia kogoś, kto się raz na jakiś czas przejdzie, może one nie są zbyt uciążliwe, ale podejrzewam, że dla mieszkańców, którzy muszą się tam przez te uliczki między samochodami przepychać, może być to uciążliwe. No poza tym, no to parkowanie również nie wszędzie jest zgodne z przepisami, więc ewidentnie jest tam też dużo do zrobienia.